Aneta, e, a zacznę od tego, pięknie dzisiaj wyglądasz.
Dziękuję.
E, zupełnie jak pięściarka, która za chwilę ma stoczyć swój e, kolejny pojedynek. Uśmiechnięta, wyluzowana, zero stresu, zero emocji. Jak to wygląda?
E, nie no, jakiś mały stresik to jest, wiadomo, no to jest jednak walka, więc w ringu może się wszystko wydarzyć. E, ale ja się cieszę z tych walk, cieszę się, kiedy mogę się pokazać swojej publiczności, kiedy mogą mnie zobaczyć e, inni ludzie, więc to jest dla mnie taki mój świat, ja po to ciężko trenuję, żeby właśnie tam pokazać siebie i wszystkie swoje umiejętności.
Ty cieszysz się z tych walk, my cieszymy się z medali, które zdobywasz. Ostatnio pojechałaś do Chorwacji, e, przywiozłaś złoty medal, a boję się zapytać, co będzie po jutrzejszej gali Suzuki.
<laughs> E, no tak, udało mi się wywalczyć złoty medal. E, dosłownie w poniedziałek wróciliśmy z zawodów. Teraz mamy Suzuki, no i zaraz zaczynamy Mistrzostwa Polski, także u mnie start za startem w tym momencie. E, później wyjeżdżamy na obóz, e, no i już zaczynamy kolejne walki i przygotowania do kwalifikacji.
No wiem, że te kwalifikacje na pewno gdzieś w tyle głowy są, ale powiedz, jak to się dzieje, że ty no, naprawdę intensywnie spędzasz ten czas na sali, na turniejach i, i nie widać tego zmęczenia, jest ta radość ciągle.
E, no tak, ja dosyć niedawno, e, myślę, że z miesiąc, nie, miesiąc, miesiąc już jestem w treningu powiedzmy, a wcześniej miałam takie dwa tygodnie luzu, właśnie gdzieś dla siebie, jakieś krótkie wakacje.
To pomogło troszeczkę tak się zresetować.
Myślę, że tak, ale ja jestem na tyle ambitna i mam na tyle jasno cel wyznaczony, że już chcę zacząć trenować jak najszybciej, żeby przypadkiem się nie spóźnić z tą formą. Chcę wszystko sobie na spokojnie przetrenować, o wszystko, o każdy szczegół zadbać. E, także myślę, że do tych kwalifikacji jeszcze dołożę jakąś cegiełkę od siebie, żeby, żeby po prostu to przyniosło rezultat.
E, Za chwilę walka na Suzuki, no i od razu przenosisz się tak naprawdę do Torunia, do swojego rodzinnego miasta na Mistrzostwa Polski. Na ile ten start pomoże Ci w określeniu swojej formy do tych, w tej chwili, jakiej jesteś, przed startem na w sumie najważniejszej imprezie, jeżeli chodzi o polski boks seniorski, czyli Mistrzostwach Polski?
E, tak, no właśnie mówię, jestem teraz miesiąc w treningu, więc powoli sobie zaczynam e, te moje przygotowania. Miałam już jeden start za sobą, teraz mam kolejny, także myślę, że już na Mistrzostwa Polski wejdę taka obita, że tak powiem. E, gdzieś tam na początku czułam, że mi może trochę brakuje dystansu, bo jednak po tej przerwie to tak trochę, tak trochę jest, po prostu im mniej tego boksu, no to e, człowiek musi dłużej po prostu dojść do siebie jakby. E, no i zobaczymy, myślę, że, że jestem dobrze przygotowana. No wiadomo, to nie będzie żaden szczyt moich możliwości, no bo tak jak powiedziałam, jestem na samym początku przygotowań, no więc nie możemy oczekiwać też nie wiadomo czego, ale na spokojnie myślę, że tyle powinno wystarczyć.
Kwalifikacje dopiero po Mistrzostwach Polski, dopiero tak się Na, na maksa się na tym skupisz? Jak to będzie wyglądało?
Nie, nie, ja jestem w przygotowaniach do kwalifikacji. Mistrzostwa Polski traktuję jako przystanek, dokładnie.
Jeden z etapów.
No, kwalifikacje dla mnie są najważniejsze i co by się nie wydarzyło, czy na Mistrzostwach Polski, czy po drodze, no to jakby nie ma dla mnie większego znaczenia. Ja sobie stawi-, postawiłam cel jasno. Niestety na Igrzyskach Europejskich się nie udało, tam byłam wręcz, można powiedzieć, przekonana, że zdobędę tą kwalifikację. No niestety tak się ustawiło losowanie i trochę zabrakło tego szczęścia, że w walce o tą właśnie kwalifikację odpadłam. E, więc stawiam po prostu wszystko teraz na jedną kartę i zobaczymy. Pozostają mi bardzo dobre zawodniczki na ten moment, e, bo dużo dziewczyn nie zdobyło kwalifikacji, jak na przykład mistrzyni świata czy mistrzyni Europy, którą pokonałam w walce o tę kwalifikację, także będę miała naprawdę jeszcze ciężkie zawodniczki do przejścia, więc muszę być skoncentrowana w stu procentach po prostu.
To na koniec muszę zapytać o największą rywalkę, jaka ci się pojawiła w swojej kategorii wagowej z Torunia notabene. E, e, Basia. Na razie powiedziała, że nie myśli o tych kwalifikacjach, no ale konkurencja rośnie.
Tak, super. Ja się bardzo cieszę. Cieszę się, że Baśka jest z mojego miasta, że kiedyś jak odwieszę te rękawice na kołek, to będzie miał mnie kto godnie rep-, zastąpić, więc jestem bardzo szczęśliwa. Zobaczymy, czy Basia utrzyma tą wagę i czy będzie dalej startowała w kategorii sześćdziesiąt sześć kilogramów. No ale ja się bardzo cieszę i jeżeli będzie potrzebowała jakiejś pomocy, czy później, czy teraz, no to na pewno ją uzyska ode mnie.
Dzięki wielkie, powodzenia jutro.
Dziękuję. Dzięki.